Alan, witamy jeszcze raz oficjalnie w Cracovii. Po latach gry za granicą zdecydowałeś się wrócić do Polski, reprezentować barwy Cracovii. Co było tego powodem?
Na pewno pierwszym powodem było to, że w Czechach sezon skończyłbym wcześniej, więc chciałem przejść do klubu, który będzie walczył o, można powiedzieć, tytuł mistrza Polski, więc chciałem jakby osiągnąć coś w tym sezonie jeszcze i pograć troszkę dłużej.
Można powiedzieć, że no, hokej masz we krwi, twój tata Dariusz był zawodnikiem Podhala reprezentacji polskiej. Czy to sprawiło, że zdecydowałeś się na tę dyscyplinę?
Tak, od małego, można powiedzieć, miałem łyżwy na nogach, więc dzięki tacie ten sport jakby jest w mojej krwi i dużo on mnie nauczył i dużo mu zawdzięczam.
W czasie swojej kariery grałeś w Czechach, grałeś w Ameryce, czyli poznałeś różne style hokeja. Który jest dla ciebie taki najbliższy, jakbyś go chciał tutaj wykorzystać?
Ja jestem zawodnikiem typu, który dostosuje się do każdego stylu gry, nie ma problemu z czy to stylem takim jak był w Ameryce, czy na Czechach, czy w to, jaki jest teraz właśnie w Europie. I to zależy od tego, co trener będzie ode mnie oczekiwał. Ja jestem zawodnikiem, który chce osiągać sukcesy i zrobić wszystko dla dobra drużyny.
Jakbyś mógł powiedzieć właśnie, czym się różni gra w Europie od tej w Stanach Zjednoczonych na tym no, najwyższym poziomie?
Na pewno w Stanach hokej jest szybszy dużo i twardszy. Nie ma takiego jakby bronienia się, każda drużyna atakuje i stara się strzelić jak najwięcej bramek.
Odbyłeś dziś pierwszy trening z drużyną. Jakie są twoje wrażenia, jak cię chłopacy przyjęli w szatni?
Tak jak mówiłem tam już wcześniej w jednym wywiadzie, dużo chłopaków znam, czy to z Nowego Targu, bo są nowotarżanie w składzie, czy też z kadry, czy Czesi, z którymi grałem jakby przeciwko nim, więc kojarzę chłopaków, więc czy to z językiem czeskim, czy z chłopakami z Nowego Targu znam się, więc nie ma żadnego problemu z komunikacją.
No właśnie, tutaj robi się u nas w Krakowie taka mała kolonia wychowanków Nowego Targu. No na pewno ci to też pomoże w aklimatyzacji.
Tak, tak jak mówię, no znam się z chłopakami nie od dzisiaj, więc rozmawiałem z nimi wcześniej na temat Cracovii, więc słyszałem same pozytywne słowa, więc też z tego powodu zdecydowałem się na przejście tutaj.
No już jutro być może zadebiutujesz w wyjazdowym meczu z JKH Jastrzębie. Powiedz, jak musimy zagrać, żeby wygrać, no i zbliżyć się do tej pozycji zwycięstwa na koniec sezonu zasadniczego.
No myślę, że najprostszym sposobem będzie strzelić jedną bramkę więcej i myślę, że to, co trener nam powie przed meczem, jeśli będziemy realizować, to myślę, że ten plan wypali, to po prostu ten mecz wygramy.
Na koniec powiedz, jakie są twoje cele, marzenia tutaj w Krakowie, najstarszym klubie sportowym w Polsce?
No na pewno przychodząc tu, moim jedynym celem jest zdobycie Mistrzostwa Polski w tym sezonie i innej opcji nawet nie biorę pod uwagę.